Cześć, witajcie na kanale Piłka dla Wszystkich, na którym pomagamy Wam podnosić Wasze piłkarskie umiejętności. Dziś znów jest z nami Marcin Dorna, współautor Narodowego Modelu Gry i osoba odpowiedzialna za scouting w P Z P N. Poprzedni odcinek z Marcinem przypadł Wam bardzo do gustu, prosiliście o kolejne pozycje, więc dziś takimi się zajmiemy.
Tak, dzisiejszy temat będzie dotyczył pozycji skrzydłowych w ustawieniu jeden cztery trzy trzy. W naszej, naszym nazewnictwie, w naszej numeracji to są pozycje siedem jedenaście. O wszystkich pozycjach, o profilach zawodników na wszystkich pozycjach doczytacie w suplemencie Narodowego Modelu Gry trening pozycyjny autorstwa trenerów Paluszka i Stępińskiego, więc warto do tej darmowej publikacji sięgnąć.
Marcin, od czego zaczynamy?
No myślę, że warto przypomnieć o obszarach, w których definiowaliśmy poszczególnych zawodników. Przypomnę, że był to obszar techniczno-taktyczny, obszar motoryczny połączony z budową ciała, z somatyką. A ostatnia część to oczywiście obszar mentalny połączony z obszarem społecznym.
Jaki pierwszy element w ofensywie mógłbyś wyróżnić?
No myślę, że gdybyśmy zapytali trenerów o, taki, o taką pieczątkę każdego skrzydłowego, to, to wielu wymieni dośrodkowanie w pełnym biegu. Przypomnę, że skrzydłowi zawodnicy z pozycji numer siedem jedenaście mogą grać na swoją dominującą nogę w bocznym sektorze boiska albo odwrotnie i kiedy grają odwrotnie, to często właśnie schodzą w środkowy sektor boiska do gry kombinacyjnej, kiedy zaś ustawieni na, na swoją dominującą nogę na zewnątrz e, wygrywają pojedynki w kierunku linii końcowej, to kończy się to dośrodkowaniem w pełnym biegu czy podaniem wstecznym. Właśnie takie dobre dostarczenie piłki z bocznego sektora boiska jest kluczowym elementem do gry na tej pozycji.
Dośrodkowanie w pełnym biegu kojarzy mi się bardzo z Kamilem Grosickim, natomiast ta druga opcja z zejściem do środka, Damian Kądzior w jednym z naszych odcinków, które możecie sobie obejrzeć tutaj, mówił właśnie o tym, że w Dinamie poprawili to, ten aspekt u niego, właśnie zejście, ścięcie do środka i tam, i tam strzał z dystansu.
No właśnie, bo to będzie tak naprawdę konsekwencja tego działania, skoro e, rolą skrzydłowego jest dośrodkowanie w pełnym biegu, kiedy znajduje się w bocznym sektorze boiska, to po zejściu do środka no na pewno atutem każdego zawodnika grającego na tej pozycji będzie dobre uderzenie do bramki sprzed pola karnego albo z pola karnego, ale właśnie po takim charakterystycznym wprowadzeniu piłki z bocznego sektora boiska, będąc ustawionym przodem do bramki, bardzo często na dużej szybkości, więc to jest element, który jest wymagany do gry na tej pozycji, szczególnie kiedy zawodnicy, jak mówią trenerzy w cudzysłowie, łamią akcję do środka boiska.
W poprzednim odcinku, o, mówiąc o zawodnikach ofensywnych, mówiliśmy o pojedynkach jeden na jeden. Czy w przypadku skrzydłowych to też jest tak istotny element?
No oczywiście każda ofensywna pozycja niesie wymagania dotyczące gry bezpośrednio z przeciwnikiem, stworzenie przewagi liczebnej, chociaż ta gra jeden na jeden bocznego zawodnika w bocznym sektorze boiska, więc skrzydłowego, często też bocznego obrońcy, ma trochę inną konfigurację. Jest bardzo często pojedynek będąc przodem do przeciwnika. No i każda, każda pozycja właśnie z tej, tej puli ofensywnych Niesie ze sobą takie wymagania. Jeżeli trener widzi takie predyspozycje u zawodnika, to bardzo często organizuje grę wokół takiej szansy, więc jeżeli chcecie doskonalić się albo w perspektywie widzicie szansę dla siebie do gry na tej pozycji, to, to te pojedynki, ta gra jeden na jeden jest takim podstawowym elementem, który musicie opanować.
Czy w takim razie możemy gdzieś znaleźć przykładowe ćwiczenia, które możemy wykonywać jako zawodnicy, którzy chcą lub grają na takiej pozycji?
Tak, we wspomnianym wcześniej suplemencie Narodowego Modelu Gry pod tytułem Trening Pozycyjny, poza opisem wymagań w poszczególnych obszarach dla danej pozycji, jest też zestaw ćwiczeń w obu fazach gry, w bronieniu i w atakowaniu dla poszczególnych pozycji. To są ćwiczenia indywidualne, więc bardzo często jest okazja do tego, żeby ćwiczyć to samemu, żeby zinterpretować te ćwiczenia, być może w pewien sposób zmodyfikować i doskonalić swoje umiejętności e, samemu, czy pod opieką trenera, rodzica.
O zawodnikach ofensywnych mówi się często, że są pierwsi obrońcy. Czy w przypadku skrzydłowych to też ma zastosowanie, czy to są już ludzie, którzy niekoniecznie muszą się wracać do obrony?
Faktycznie, jeżeli by ich zapytać, to niekoniecznie chcą często wracać. I oczywiście trenerzy wymagają od nich działań w defensywie i to nie jest tak, że są z nich znowu zwolnieni. Muszą te zadania odpowiednio realizować, szczególnie na przykład w obronie wysokiej, kiedy oni jako pierwsi, kiedy zespół ukierunkuje grę przeciwnika w boczny sektor boiska, dobiegają do bocznego obrońcy i podejmują pojedynek, skąd wiemy doskonale, że, że muszą dobrze grać w defensywie, żeby piłkę bezpośrednio w konfrontacji z przeciwnikiem odebrać. Także nie są zwolnieni z działań w defensywie i gra często właśnie w tej fazie gry sprowadza się do pojedynku w obronie wysokiej, średniej, albo też do asekuracji, bardzo zawężenia pola gry i tak naprawdę wtedy znajdują się w centrum boiska i są zobowiązani również do, do odpowiednich działań. W tejże obronie wysokiej równie istotna jest odpowiednia komunikacja z każdym innym zawodnikiem na boisku, przede wszystkim z napastnikami, z ofensywnymi pomocnikami, żeby, żeby ta obrona wysoka była skuteczna, żeby ten wysiłek, który podejmą w próbie odbioru piłki, był efektywny, żeby tak naprawdę nie przebiegli się tylko po to, żeby zaznaczyć swoją obecność i być mało skutecznym. Chcemy, żeby byli skuteczni, komunikacja taką skuteczność podnosi na wyższy poziom.
Często oglądając mecze komentatorzy mówią, lewa strona, prawa strona funkcjonuje lepiej lub gorzej. Chodzi o tą współpracę obrońcy właśnie bocznego z pomocnikiem, prawda?
Jest, jest coś takiego faktycznie w tym, że ta synergia działań między jednym a drugim zawodnikiem podnosi na wyższy poziom również ich skuteczność. To często sprowadza się do tego, że znają swoje zachowania właściwie nie patrząc na siebie. Jest to wysoki poziom automatyzmu też działań, takiej taktyki grupowej.
Jeśli chodzi o aspekt motoryczny, to dla mnie jedno słowo, turbo.
No idealna charakterystyka i zawodnika, którego doskonale znam, ale też cech, które są wymagane na tej pozycji. Turbo, czyli przyspieszenie, czyli zmiana rytmu, tempa biegu, szczególnie po wygranym na przykład pojedynku, połączona ze zwrotnością, zwinnością, ale też lokomocyjna taka szybkość w pojedynku, trenerzy mówią lotna prędkość, kiedy, szybkość, kiedy zawodnicy już rozpędzą się i te pojedynki przekuwają się nie tylko na wygrane jeden na jeden w miejscu, ale też rozwinięcie tej, tejże akcji. Skoro zawodnicy mają dynamicznie biec w przód, to muszą pamiętać też o tym, że na wypadek ewentualnej straty piłki muszą, czy zobowiązani są do tego zadaniami taktycznymi do powrotu, a więc i wytrzymałość, więc kolejna zdolność motoryczna, która jest bardzo na tej y, pozycji istotna.
A czym powinniśmy się charakteryzować albo nad czym pracować w sferze mentalnej, grając na takiej pozycji?
Oczywiście całe spektrum tych elementów, które trzeba doskonalić, poza przygotowaniem do meczu, koncentracją, opanowaniem, pewnością siebie, no to ta pozycja chyba wszystkim kojarzy się z takim ryzykiem, nawet bym powiedział powyżej poziomu standardu. Jeżeli jestem w bocznym sektorze boiska i zespół, z którym gramy i własny zespół wygenerował sytuację, w której jestem jeden na jeden z przeciwnikiem, no to oczywiście moją, moim zadaniem, moją rolą jest podjąć ten pojedynek. Jeden na dwa również. Bywają zawodnicy, którzy chętnie wbiegają przeciwników nawet w większej liczbie i, i podejmują dribbling, a to znaczy, że jest na to miejsce, bo boczny sektor boiska jest dosyć bezpieczny w przypadku ewentualnej straty, więc to ponadnormatywne ryzyko jest czymś takim, który byśmy od zawodników chcieli. Przy ewentualnej stracie piłki ciągle jesteśmy w może mniej korzystnej, ale w bezpiecznej sytuacji, asekurując dobrze ten atak. Także chcecie grać na tej pozycji, ryzykujcie, podejmujcie pojedynki, grajcie w przód. Nawet jeżeli gdzieś tam wstępnie nie wychodzi, to nie jesteście jakoś super skuteczni, to poprzez liczbę prób na pewno będziecie w tym elemencie coraz lepsi.
W dzisiejszym odcinku to wszystko. Marcin, bardzo Ci dziękuję za Twoją wiedzę.
Dziękuję bardzo, ciężko trenujcie, do zobaczenia na boisku.
A Wy w komentarzach piszcie, jakie kolejne pozycje na boisku chcecie, żebyśmy rozpracowali. W kolejnym odcinku widzimy się już w następną środę. Do zobaczenia. Cześć!